arhn.eu.
Cześć, ja jestem Dark Archon i mam dla Was rozpakowanie edycji specjalnej Limbo firmy Playdead. Dzisiaj troszkę w takim bardziej oldschoolowym stylu, bez obrotowego talerza, głównie dlatego, że nie bardzo jest co obracać. A raz otworzymy opakowanie. Jest to wersja gry na PC. Wersja Xboxowa dostępna jest wyłącznie do pobrania. Dla tych, którzy Limbo nie kojarzą, jest to czarno-biała platformówka, która zebrała całkiem sporo nagród. Pudełko jest stylizowane na, jak widzicie, wygląd gry. Bardzo przypomina, jest bardzo klimatyczne przede wszystkim. Co ciekawe, elementy dodatkowe, czyli informacje, które są na takich opakowaniach obowiązkowe, są naklejkami. To znaczy, że możemy je zdjąć, żeby pudełko wyglądało jeszcze fajniej. Tutaj mamy nakładkę, która się zdejmuje. Jak widać, niestety, nie wiem, czy będzie to widoczne w kamerze, ślad po nakładce troszkę się odbija. Nie jestem pewien, ile jesteście w stanie zobaczyć. Ale tak, to jest Limbo w edycji specjalnej. Wyjątkowo droga zabawka, bo kosztuje około 75 zł. Sama gra w wersji cyfrowej jest dużo tańsza, a w pudełku nie znajdziemy wcale tak wiele. Jak widzicie, opakowanie jest naprawdę ładne, bardzo mi się podoba. Świetny styl. Widzimy żywego głównego bohatera. Tu jest on żywy troszkę mniej. O, już mi się coś tutaj wysypuje ze środka, żeby nie uprzedzać faktów. Zajrzyjmy jeszcze na chwilkę na tył okładki. Byłem święcie przekonany, że gdzieś jest jeszcze jakaś informacja. Tutaj była. Więc jak widzicie, jest to wersja na PC-ta i Maca. Opakowanie zdradza, że w środku znajdziemy okulary 3D i ścieżkę dźwiękową. Więc po kolei otwórzmy pudełko. Jest to typowe opakowanie digipackowe z DVD w środku. Szkoda, bo spodziewałem się, patrząc na opakowanie, że będzie to steelbook. Tak zresztą wygląda z daleka trochę jak steelbox. Więc tu mamy samą grę, obiecane paskudne okulary 3D, najzwyklejsze w świecie, jakie mogą być. Czerwono-niebieskie, anaglifowe. Płyta z grą zawiera również ścieżkę dźwiękową. Naklejka, zestaw pocztówek z gry Również bardzo klimatycznych. Z tyłu są tylko białe. Ok. I na samym spodzie mała informacja na temat sterowania, czyli klawiszologia nie jest zbyt skomplikowana. Gra obsługuje zarówno klawiatury, jak i pady i jak informacja o tym, jak używać okularów 3D. Tryb 3D dostępny jest też w standardowej edycji, wystarczy wcisnąć Shift 3 i D. Z tyłu znajduje się również drugi Steamowy klucz do gry. I to niestety wszystko. Dlatego wspominałem, że 75 zł za tę edycję kolekcjonerską, gdy sama gra jest dużo w sklepach tańsza, wydaje się troszkę ceną wygórowaną. Na plus otrzymujemy dwie kopie gry, dostajemy grę na płycie oraz kod Steamowy, który możemy oddać komuś w prezencie. A skoro już o Limbo mowa, to mamy dla Was mały konkurs, w którym do wygrania będzie Xboxowa wersja tej gry. Aby wziąć udział, przyślijcie nam na maila contest@arhn.eu pracę plastyczną, na przykład grafikę, czy rzeźbę, czy cokolwiek przyjdzie Wam do głowy, inspirowane grą Limbo. Oczywiście musi to być wasza autorska praca, nie przyjmiemy niczego podkradzionego z internetu. Zwycięzcę wyłonimy 21 lipca, a niedługo potem informacja o wynikach pojawi się na naszej stronie głównej www.arhn.eu. Życzę powodzenia i do zobaczenia następnym razem.